Kochani, witam serdecznie. Krótki filmik dla naszej jakże wspaniałej grupy Feniks, ale najpierw chciałem tylko coś pokazać. Proszę zobaczyć, ile ludzi mnie ogląda. Jak wielkie tłumy, czyli nikt. Pusty amfiteatr o tej porze. A specjalnie wybrałem to miejsce, żeby takie kilka refleksji opowiedzieć o tym pustym amfiteatrze. Kochani, wszystko, wszystko co robimy, musimy robić najpierw dla siebie. Jeżeli trzeźwiejemy, to dla siebie. Jeżeli zostawiamy narkotyki, to dla siebie. Dlatego, że jeżeli robimy to dla kogoś, dla żony, dzieci, to prędzej czy później żona czy dzieci mogą nas zawieść, rozczarować, a my załamani możemy znowuż poczuć chęć sięgnięcia po używkę. Proszę mi wierzyć, znam to z terapii, wiem, jak ludzie właśnie opowiadali o tym. Wszystko, kochani, co robimy, najpierw robimy dla siebie, a potem dla innych. Dlatego wybrałem ten pusty amfiteatr, żeby pokazać, że mogę sobie porozmawiać do pustych siedzeń, ale robię to najpierw dla mnie. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie z niezwykle urokliwego miejsca i jak mi się znowuż uda, to jakiś filmik nakręcę. Jeszcze raz muszę znowuż wrócić do początku. Pamiętajmy, wszystko, wszystko, co robimy, jeżeli chodzi o wyjścia z nałogów, jeżeli chodzi o pracę nad sobą, to najpierw robimy to dla siebie. To wtedy będzie miało solidny, konkretny fundament. Do zobaczenia, kochani.